Czy Ethereum w końcu przejmie dominację Bitcoina i zobaczymy legitny alt season łącznie z pompą na Ethereum? Czy Bitcoin jak spadnie do tej ceny, to stąd będzie mógł wybijać nowe A T H, gdzie będę chciał zapinać swoje longi, gdzie jest miejsce kulminacyjne, w którym powinniśmy wybić się do góry, a gdzie jest miejsce, w którym łącznie z on-chainami, łącznie z moimi wykresami, które zobaczycie, będzie trzeba się wyprzedawać, będzie to ogromne miejsce podaży. Jaka przyszłość nas czeka na rynku krypto? To wszystko w dzisiejszym odcinku, także zaczynajmy. Moi drodzy, zaczniemy sobie od Bitcoin Unrealized Profit and Loss. A tutaj widzicie dosyć ciekawą sytuację, ponieważ ilość zrealizowanych zysków gwałtownie spada. Oznacza to, że inwestorzy na serio wystraszyli się korekty i tracą pewność, jeżeli chodzi o trzymanie otwartych pozycji. Widać to ewidentnie na tym topie, że mamy naprawdę mocne, mocne spadki. Co za tym idzie, im bardziej, słuchajcie, ilość niezrealizowanych profitów spada, tym większa presja podażowa się po, po, pojawia, czyli ten efekt psychologii tłumu. Jeżeli kolega sprzedał, to coś wie, więc ja też sprzedam i po prostu zaczyna się budować takie domino, lawina ewentualnych spadków. Jest to miecz obusieczny. Warto zauważyć, że w tym cyklu mieliśmy najwięcej niezrealizowanych profitów ever, szczególnie na ostatnim A T H, moi drodzy. Czyli im więcej niezrealizowanych profitów, tym większa ewentualna presja podażowa może pojawić się z czasem. I tu nie chodzi o wieszczenie jakichś grubych korekt, ale na pewno poziomy, które by wyznaczaliśmy ostatnio na Bitcoinie, mianowicie sto dziesięć sto jedenaście tysięcy dolarów, mogą być miejscem, które powinno zostać wypełnione na ewentualne zebranie tej płynności, zebranie tych pieniędzy, żeby móc budować dalszą koniunkturę wzrostową. Czy ta korekta będzie głębsza? Tego nie wie nikt. Natomiast my musimy patrzeć na prawdopodobieństwo i to, jak wygląda aktualnie sytuacja. Ludzie w rynku są zmęczeni, przemęczeni, zaczynają zbierać profity ze względu na to, że nie chce im się już czekać, lub ulica, która zbiera profity w stracie lub po prostu wychodzi, bo nie widzi, bo kupowała na górkach i po prostu nie chce pogłębiać tej swojej straty. A tutaj słuchajcie, Bitcoin Cost Basis Distribution Heatmap. Warto zauważyć, że luka wolumenowa, e, czyli te niebieskie poziomy na wykresie, e, są szybko zbierane i nie mamy dumpu przez te kawałki ceny, tak jak to działało już nieraz na wykresie. Oznacza to, że cały czas na rynku pojawiają się inwestorzy, którzy zgarniają każdą korektę i powstrzymują spadki. Czyli mieliśmy spadek, ten, który na przykład teraz był, od razu był gdzieś tam delikatnie odkupiony. Każdy spadek jest odkupywany. Pytanie, czy to jest odkupywane przez inwestorów długoterminowych, którzy po prostu wiedzą, co robią, chociaż no, na takich wysokich poziomach kupowanie, no to <laughs> faktycznie na gruby long term, czy to są osoby, które wierzą w lokalną korektę na zasadzie takiej, że mamy lokalną korektę i będziemy przecież się wybijać na nowe A T H. Sugeruje to również, że obecne spadki w dużej części spowodowane są właśnie realizacją niezrealizowanych profitów, a presja podażowa nie jest szybka i nagła, a raczej względnie stała i nieznacząca na tyle, by powodować Gwałtowne obsunięcie się cen. A to, moi drodzy, wygląda dosyć ciekawie, ponieważ mieliśmy tą korektę, o której wcześniej Wam powiedziałem, powrót do zero przecinek pięć całego tego swinga spadkowego, czyli zrobiliśmy pięćdziesiąt procent korekty tego ruchu i tutaj dalej jest jakaś sytuacja spadkowa. Oczywiście nie wybiliśmy nowego low, ale w tym momencie, jeżeli, a prawdopodobnie tak będzie, dostaniemy retest ponowny tego bardzo ważnego punktu w okolicach stu piętnastu tysięcy pięciuset, ponieważ tu mamy dwa confluency i z extension, i z retracement, no to moglibyśmy stąd, jeżeli będzie słaby price action, jeżeli będzie słaby wolumen, jeżeli będziemy zostawiać puste knoty, zrobić korektę, pogłębić spadki moim zdaniem nawet do stu dziesięciu tysięcy dolarów jako legitna, ładna korekta A B C i stąd teoretycznie moglibyśmy znowu próbować ata- budować atak na nowe A T H. A to, moi drodzy, Risk Indicator Short Term Holder Cost Basis Model. Kontynuacja wybijania nowego all-time high została zatrzymana przez żółtą linię plus jeden S T D, czyli Standard um, Deviation. Jak widzicie, żółta linia na przestrzeni historycznej, można byłoby powiedzieć, aż do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest mocnym, mocnym punktem oporu, mocnym punktem, można powiedzieć, takiej strefy podażowej, która no jest cały czas dosyć mocno respektowana. Historycznie patrząc na wykres, to właśnie potwierdza nam to, ten poziom odchylenia standardowego był zawsze największym oporem po wybiciu A T H. Oczywiście zdarzyło nam się raz dostać czerwoną strefę w okolicach marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, natomiast na razie nie ma aż takiej siły i nie sądzę, że ona się znajdzie na to, żeby przebić żółtą i dojść aż do czerwonej. Pod nami mamy niebieski S T H Cost Basis, który będzie naszym supportem, a więc mamy aktualnie największe prawdopodobieństwo, że będziemy kisić się w przedziale sto pięć do stu dwudziestu pięciu tysięcy, dopóki z wolumenem nie przebijemy jednego z tych poziomów. Nie wiemy którego, czy żółtego, czy niebieskiego. Natomiast jeżeli przebijemy dany poziom, w tej sytuacji żółty, będziemy szli na nowe A T H najba-, najprawdopodobniej powyżej stu trzydziestu tysięcy dolarów. Jeżeli przebijemy zielony, przepraszam, niebieski, może to być potwierdzenie rozpoczęcia się bessy i zejście przynajmniej do poziomu dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. Patrzcie na price action, patrzcie na wolumen, bo to będzie tak naprawdę wyznacznik. Konsolidacja Bitcoina do końca wakacji i jesieni przy spadku dominacji i rosnących altach wraz z Ethereum wydaje się być sensownym scenariuszem. Jest okres wakacyjny, mamy tam jakieś zaskoczenia, mamy tam jakieś ciekawe ruchy, ale nie ma nic mocnego decydującego o tym, żebyśmy mogli stwierdzić, tak, mamy kontynuację hossy, Bitcoin będzie leciał, albo stanie chociaż w miejscu, a altcoiny wystrzelą, no bo Ethereum do Bitcoina, wykres, który jest, moi drodzy, bardzo, bardzo ważnym wykresem, zresztą performuje bardzo ładnie, pójdzie nam po prostu za ciosem i zacznie wybijać coraz to nowe szczyty i następstwem tego będzie faktycznie alt season. A potem Przyjście zimy i wracamy do ruchów na wykresie, tak jak co roku, czyli krótkie kroczki, poślizg na lodzie i wyjebka na plecy. W tym momencie widzimy wykres Top Altcoins Combined Open Interest, czyli Open Interest wszystkich najważniejszych, można powiedzieć, altcoinów. A Open Interest na tych właśnie topowych altcoinach przeszedł gwałtowną korektę, co zresztą widać po wykresach niektórych coinów, które cofnęły się już nawet poniżej pięćdziesięciu procent dotychczasowych wzrostów sprzed kilku tygodni. Takimi coinami E, no nie są oczywiście, nie są oczywiście wszystkie, natomiast jak sobie przelecicie te największe, które obserwujemy, korekty faktycznie całkiem mocne się wydarzyły. Sonic jeden z gorszych performance'ów na ten moment. Widać również zdecydowane ostudzenie sentymentu i opanowanie FOMO. Idealnym tego przykładem są komentarzowi eksperci, którzy znowu zniknęli, jak tylko przestało rosnąć. Jest to dla mnie niesamowite zjawisko. Teraz, kiedy na nowo zrobiło się cicho na rynku, warto rozważyć ewentualne zakupy. To właśnie ten moment, o którym Wam mówiłem, kiedy byliśmy przepełnieni FOMO. Więc oczywiście eksperci zniknęli, no bo przecież kupowali na górkach, tam były komentarze, że lecimy na sto trzydzieści plus. Niestety się to nie wydarzyło, więc pewnie się wyzerowali, zbierają kasę na to, żeby znowu się wyzerować i dać boosta do budowanej koniunktury na wykresie. Natomiast po takich korektach pamiętajcie, że jeżeli mamy swing wzrostowy i mamy korektę trzydziestu ośmiu procent, trzydziestu ośmiu procent do sześćdziesięciu dwóch procent, na pewno są to dobre miejsca na zakupy lokalne. Nikt Wam nie powie, czy to jest dobrze long-termowo, bo nie wiemy faktycznie, czy kontynuacja tej hossy się wydarzy i wybijanie nowego A T H, czy gdzieś powoli zaczęliśmy bessę. Tego nie ma, o tym nie ma pojęcia nikt, ale na pewno lokalnie można to zabezpieczać i takie trady sobie puszczać, na przykład na rynku spotowym, żeby było bezpieczniej. Moim zdaniem na pewno mamy jeszcze miejsce na wzrosty, na Bitcoinie szczególnie do tych stu dwudziestu ośmiu tysięcy dolarów i na altcoinach kontynuacja. Mamy wewnętrzne korekty, ale nie jest to powiedziane, że wracamy do konsolidacji sprzed miesięcy. A tutaj, moi drodzy, Ethereum Cost Basis Distribution Heatmap. Na Ethereum podobna sytuacja co na Bitcoinie, tutaj też luki wolumenowe są szybko odkupywane. Warto jednak zauważyć, że w porównaniu do Bitcoina ten gap na E T H jest o wiele, wiele większy. Pierwszy większy support wolumenowy jest dopiero w okolicach tej konsolidacji przy cenie dwa tysiące sześćset dolarów. Co za tym idzie, w przypadku gdyby dominacja Bitcoina zaczęła odzyskiwać swoje poziomy, to E T H może dostać solidne spadki. I tutaj na E T H, tak jak Wam mówiłem, moje miejsce zainteresowania pod ewentualne zakupy będzie nie wcześniej niż trzy tysiące pięćdziesiąt dolarów do dwa tysiące osiemset dolarów. Póki co jednak jeszcze nie ma żadnych przesłanek, że taki scenariusz mógłby się wydarzyć. I tak naprawdę przesłanką albo miejscem, na które, które powinniście obserwować, będzie wykres E T H do B T C, który musi się umacniać, oraz nierosnący wykres bitco-, dominacji Bitcoina. Wtedy będziemy mogli stwierdzić, że te poziomy, o których wcześniej powiedziałem, raczej nie zostaną w najbliższym czasie wypełnione.
Będziemy się konsolidować przy tych czterech tysiącach dolarów i stamtąd próbować wybić nowe A T H, ale tak jak mówię, trzeba obserwować kilka wykresów, żeby mieć jasny ogląd na sprawę, a przede wszystkim szukać i patrzeć na update'y na Discordzie, no bo tam razem z traderami tak naprawdę pojawia się, robimy to cały czas. Moi drodzy, strefa patrona na moim Discordzie została oficjalnie zamknięta dla ludzi spoza Bybit E U. Kto korzystał z darmowego okresu próbnego, czyli z tak zwanego tymczasowego patrona, mam nadzieję, że się przekonał, mam nadzieję, że zobaczył, że warto i zostanie z nami na dłużej. Ale strefę patrona możecie bez żadnego problemu odblokować na ten moment, po prostu zakładając w tym momencie konto na Bybit E U i otrzymujecie dostęp do pełnej strefy patrona. Linki macie oczywiście w opisie, jak i Q R kod w tym momencie na ekranie. Wystarczy sobie zeskanować, założyć konto, przejść K Y C dwa, jest to bardzo prosty proces oraz płacić równowartość stu dolarów. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli wcześniej byliście na Bybit kropka com pod afiliacją kogoś innego, a chcielibyście teraz być stricte pode mną, to ważne, żebyście konto zakładali z nowego maila innego niż na Bybit kropka com, bo może Was automatycznie podpiąć pod starego afilianta, a to do Was powinna należeć decyzja, pod kim chcecie aktualnie być, a macie teraz szansę poprzechodzić do tych ludzi, których zawsze chcieliście obserwować, a nie mieliście możliwości dojść do tych stref patrona ze względu właśnie na źle podpiętą afiliację. A moi drodzy, w strefie patrona, dla tych, którzy nie wiedzą, znajdziecie codziennie dwa live tradingi oraz akademię, które są prowadzone przeze mnie, jak i przez protraderów, na których wspólnie analizujemy oraz rozgrywamy rynek w czasie rzeczywistym. Dostęp do sekcji Handel C S T oraz Handel Pro, gdzie ja wraz z traderami wrzucamy Wam dziennie bardzo dużo analiz, setupów, z których możecie korzystać, które pomogą Wam w rozgrywaniu tego rynku. Wgląd do portfela C S T Invest, czyli mojego portfela spotowego, który będzie za niedługo zamieniany na nowy eksperyment, czyli cały czas coś jak na działaniach spotowych się tam, e, dzieje. Narzędzia warte kilkadziesiąt tysięcy złotych, do których macie dostęp za darmo. Możecie z nich korzystać bez żadnego problemu, takie jak Hyblock, MarketCypher lub inne narzędzia, które są mega potrzebne do tradingu. Analizy on-chain, moi drodzy, najważniejsze newslettery, które są specjalnie selektywnie dla Was wybierane z komentarzem, jak to może wpłynąć na rynek oraz jak powinniście się zachować. No i oczywiście materiały do nauki tradingu. Jeżeli nie jesteście dalej przekonani, wbijajcie na darmową opcję Discorda i pytajcie, o co tylko chcecie. Odpowiedź otrzymacie na pewno ode mnie czy od jakiegokolwiek innego członka społeczności. Więc oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. Dzięki wielkie. A tutaj słuchajcie, Ethereum Realized Price to Liveness Ratio. Co za pojebana nazwa, no ale jest jaka jest. Na E T H siedzimy obecnie w konsolidacji i za dużo się nie dzieje. Kluczowym poziomem będzie cztery i pół tysiąca dolarów, które jeśli zostanie zaliczone, będzie to oznaczało, że rynek jest mocno, mocno przegrzany. W tym miejscu na fioletowej linii byliśmy w tym cyklu tylko raz i zobaczcie, w jaki sposób się to skończyło. Pierwszy raz, to znaczy pierwszy raz, właściwie tutaj był pierwszy raz, tu drugi. Nawet jak sobie popatrzymy na wykres Ethereum w tym momencie cztery tysiące pięćset dolarów, czyli tutaj ta zielona strefa. Można łatwo stwierdzić, że jest to bardzo, bardzo mocna strefa podażowa, pivotowa świeca, doji candle, świeca, od której zaczęliśmy tak naprawdę bessę, więc warto brać ten poziom pod uwagę jako miejsce ogromnej podaży. A teraz, moi drodzy, prostsza nazwa wykresu, sell side risk ratio. Jeśli chodzi właśnie o ten wykres, to wielkimi krokami zbliżamy się do niebieskiej linii sygnalizującej, że na rynku brakuje pieniędzy. Praktycznie cała kasa, która wpadła nam do rynku od tego dołka na sto tysięcy w ciągu dosłownie paru dni, z niego uciekła. Oznacza to, że po wpadnięciu w strefę niskiej płynności ponownie będziemy narażeni na bardzo ciężkie price action i ciągłe manipulacje cenowe. Im większa płynność na wykresie, jeżeli chcemy tu zanalizować ten mm, on-chain, tym ruchy będą spokojniejsze, bardziej przewidywalne, nie będzie takich mocnych impulsów. W momencie, w którym wpadamy w strefę niebieską, czyli właśnie tą zaniżoną płynność na rynku, to mało pieniędzy, to manipulacje na Bitcoinie są bardzo proste, ponieważ łatwo będzie im wybijać poszczególne poziomy jedną grubą lagą. Więc uważajcie. A tutaj, moi drodzy, Capital Rotation Net Position Change. Po raz pierwszy w tym cyklu przy tak dużej płynności Ethereum przebiło Bitcoina pod względem napływu kapitału, co jest dobrym znakiem, jeżeli mówimy o e, alt seasonie. Wcześniej E T H dominowało nad Bitcoinem tylko trzy razy w tej hossie, jednak były to wyniki dwa, a nawet cztery razy niższe, niż jest to teraz. E, pokazuje to, że E T H odżyło, jednak do pełnego prawnego alt seasonu potrzebne są jeszcze znaczne odpływy kapitału z Bitcoina. Bez tego daleko nie dojdziemy. No i moi drodzy, płynność, płynność ważna rzecz. Jeśli chodzi o płynność, to największa paczka na ten moment znajduje się w okolicach stu dwudziestu czterech do stu dwudziestu sześciu tysięcy, czyli dokładnie miejsce, które gdzieś tam rozrysowywałem już dawno na wykresie jako miejsce głównej podaży. Na dole to płynność mamy w okolicach stu dziesięciu do stu dwóch tysięcy, jednak są to pieniądze nieporównywalnie mniejsze z tym, co mamy u góry. Dla mnie moglibyśmy troszeczkę nabić ludzi w butelkę, zjeść jeszcze, zejść jeszcze do tych stu dziesięciu tysięcy i zrobić legitny atak po sto dwadzieścia sześć sto dwadzieścia osiem tysięcy, zabrać tą płynność i dopiero stąd rozpocząć główną korektę na Bitcoinie w tej hossie. A tutaj, moi drodzy, jakiś pojebany wykres z bąbelkami, spróbujemy go zanalizować. Cały rynek niezmiennie zdominowany jest przez ulicę i ich ordery. Retail orders, czyli czerwone banieczki. Tłumaczyłoby to odpływ kapitału z rynku. Kasa wpadła szybko, dlatego że wykres się ruszał szybko. Jednak gdy wykres przestał się ruszać, to retail znudził się i postanowił wyjść z rynku. Jak niemowlak. Lepiej kupować na górce niż w dołku, przynajmniej według nich. Zobaczcie, small whale orders, big whale orders, wszyscy są w podobnym e, miejscu. A retailowcy, no to wiemy, jak to zazwyczaj wygląda. Mocno panikujący są po prostu. Więc moi drodzy, zanim przejdziemy do krótkiego Q and A, podsumowując, dla mnie sytuacja jest dosyć ciekawa. W tym momencie wypełniamy korektę A B C po znaczącym, dobrym, mocnym impulsie. Moim zdaniem możemy zejść do ceny stu jedenastu do stu dziesięciu tysięcy dolarów, pokisić się i stamtąd spróbować zbudować atak na sto dwadzieścia sześć sto dwadzieścia osiem tysięcy dolarów i dopiero ewentualnie wtedy rozpocząć korektę, więc uważajcie na ruchy w najbliższym czasie. Na pewno zabezpieczajcie swoje pozycje, ale też się nie przestraszcie, ponieważ to, co się dzieje na wykresie, jest czymś po prostu normalnym. Jest impuls, musi być korekta. Jest korekta, musi się pojawić ponownie impuls. Przejdźmy teraz do Q and A. Możliwe, że temat już przerabiany, ale proszę trzy książki o krypto, które uważasz za najważniejsze. Dziękuję. Jeżeli chodzi o książki o krypto, to nie podam Ci żadnej, ponieważ nie czytałem żadnej książki powiązanej stricte z krypto. I raczej książki, które powinieneś przeczytać, a przede wszystkim książki rozwijające czy budujące świadomość inwestycyjną, czy świadomość psychologiczną w tradingu, to jest Psychologia skutecznego tradingu, Najbogatszy człowiek w Babilonie i bardzo ciekawa książka, którą również potrze-, powinieneś przeczytać, to W transie inwestowania Marka Douglasa. Jak myśleć długoterminowo, kiedy biznes, w który wkładamy czas, jeszcze nie przynosi zysków? Wielu mówi o determinacji i konsekwentnym działaniu, ale jak utrzymać odpowiednie nastawienie, kiedy żyjemy z oszczędności albo dalej pracujemy na etacie? No na pewno jak żyjemy z oszczędności, jest to trudniejsze niż jak pracujemy na etacie i mimo wszystko mamy jakiś tam dopływ, y, gotówki, e, do tego, żeby utrzymywać się w życiu, ale jakby działanie, ale myślenie długoterminowe to właśnie samo w sobie powinno dać ci łatwość w, pod-, w myśleniu o tym, że ten biznes zacznie działać. No bo jeżeli ty zaczynasz robić jakiś biznes, to przecież on nie będzie działał od razu. Nastawiasz się na x miesięcy tego, że będzie na stracie lub wychodził na zero, bo dopiero zaczynasz go budować. Więc tutaj raczej patrzyłbym na poszczególne mniejsze kroki, które wykonujesz, czy i też priorytetyzację tych kroków, czy poszczególne kroki przybliżają cię do, e, zamierzonego twojego głównego celu, czy są po prostu mało ważne, mało relatywne. Więc tutaj na pewno trzeba się nauczyć mocnej priorytetyzacji tego, co masz do zrobienia. Jeżeli do głównego celu masz na przykład dziesięć mniejszych, zobacz, które są najważniejsze i najpierw wykonaj najważniejsze, żeby po prostu nie tracić czasu i nie przeciągać tego głównego momentu. Może i głupie pytanie, ale czemu go nie zadać? Gdybyś zaczynał od zera, jak najprościej dojść do stu tysięcy miesięcznie? Oczywiście nie mówię o tym, że ma to wpaść mi w ręce, tylko jak to zrobić, żeby przy tym nie zwariować. Pytanie, nie wiem, czy tendencyjne, w każdym razie, jeżeli zaczynasz od zera i już zaczynasz myśleć o stu tysiącach, to będziesz miał taką frustrację i takie nerwy i takie niedowiezienie tematu, że nie dojdziesz do tych stu tysięcy, bo jebniesz tym wszystkim prędzej czy później. Więc proponowałbym raczej wyznaczyć sobie cel, że kiedyś chcę dojść do stu tysięcy, ale na razie ważny jest tysiąc. Jak zrobię tysiąc, pomyślę o piątce, jak zrobię piątkę, pomyślę o dziesiątce i tak dalej, i tak dalej. Najtrudniejszy jest pierwszy, powiedzmy, milion, bo jest nierealny praktycznie do zrobienia, ale jak już go zrobisz i nauczysz się, w jaki sposób to wszystko działa, to ci będzie dużo prościej. Więc jeżeli ty zaczynasz od zera i myślisz od razu o stu tysiącach, fajnie, ambitnie, ale no myślę, że troszeczkę zbyt duże ciśnienie na to, żeby będzie ono niewspółmierne do tego, jakie będziesz miał nerwy, że nie dochodzisz do tego poziomu, bo zrobić sto tysięcy złotych miesięcznie, zarabiać sto tysięcy złotych miesięcznie, to są miesiące, lata ciężkiej orki, ciężkiej pracy, więc na pewno zwariujesz, jak będziesz myślał o tym, że musisz to zrobić już. Jak planujesz swój dzień, żeby być maksymalnie efektywnym? Czy mógłbyś podać przykładowy plan jednego dnia, taki, który działa u ciebie, żeby osoby, które nigdy nie układały swojego dnia albo wypełniały go przypadkowymi rzeczami, mogły się zainspirować i zobaczyć, jak wygląda to w praktyce? No na pewno nie będę tutaj mówił o tym, czy planuję myć zęby rano i tak dalej, bo są rzeczy automatyczne, które robisz od rana, ale musisz sobie ułożyć dzień, jakby planując swój dzień, Musisz założyć wszystkie zadania, które najpierw zadania, które masz wykonać, które będą najważniejsze, jeżeli chodzi o twoją pracę, twój biznes i tak dalej. I dodatkowo rozpisujesz sobie na kartce wszystkie najważniejsze rzeczy, wszystkie rozpraszacze, czyli rzeczy, które chcesz zrobić poza pracą. Zaznaczyć sobie to, że jeżeli masz czas od do, no bo człowiek też nie jest w stanie pracować non stop, wiadomo, nawet dziesięciominutową przerwę, pięciominutową trzeba sobie zrobić, ale wszystkie rozpraszacze, które masz po drodze, czyli na przykład jeżeli zajmujesz się jakimś tematem i ktoś do ciebie dzwoni, nie odbierasz, musisz być na to mocno nastawiony, że ty wyłączasz się na czas pracy, bo będzie ona na pewno dużo bardziej efektywna, więc wypisujesz sobie wszystkie rzeczy, które są dla ciebie ważne, nawet jeżeli chodzi o przestrzeń tygodnia i rozplanowujesz to w taki sposób, żeby dzień po prostu po kolei, po kolei, patrząc na priorytety danego działania, zapełnić i tyle. Tu nie ma zbyt dużej filozofii. Jeżeli masz do zrobienia x rzeczy, układasz je w logicznej kolejności i priorytetyzacji swoich rzeczy i przez ten czas nie poświęcasz więcej czasu niż pięć procent na rozpraszacze, bo ci to rozwali cały dzień. W skrócie oczywiście, jak chcesz, możemy o tym pogadać dużo mocniej, dużo bardziej, pokazać też mogę w jakimś odcinku techniki, w jaki sposób to rozrysowywać, bo to dosyć długi temat. Moi drodzy, to już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No i widzimy się w piątek na odcinku naszym oczywiście piątkowym, a w sobotę, moi drodzy, impreza C S T Pro, na którą się już nie mogę doczekać. Relacja oczywiście się pojawi. Także, moi drodzy, trzymajcie się, życzę wam miłej środy i do zobaczenia. Na razie.